Siemanko. Zimno wszędzie, ciemno wszędzie. Kurczę, minus osiem dzisiaj u mnie. Nawet mi się Ach! Nie chciało samochodu odśnieżać po... No pięknie. Po czwartkowych opadach. Samochód stał prawie tydzień. Minus osiem. No i palimy. No poszło to. Piszcie, jaka temperatura u was i jak wam dzisiaj samochód odpalił. A ja muszę tego klienta wydobyć spod śniegu.